Kawa to jeden z najczęściej spożywanych napojów na całym świecie. Dziennie wypijamy około 2,5 miliarda filiżanek kawy. Niektórzy piją ją dla smaku, a inni natomiast dla jej właściwości. Dzisiaj zrobimy dogłębny wjazd w temat kawy. Zdradzę Ci efekty, które kawa ma na ludzkie ciało, o których nigdy byś nie pomyślał. A także odpowiem raz na zawsze na pytanie nurtujące ludzkość od pokoleń. Czy kawa jest bardziej dla nas prozdrowotna, czy szkodliwa? Zapraszam. Kawa jest to napój spalonych ziaren kakaowca. Wywodzi się on z Afryki, z terenów dzisiejszej Etiopii i zyskał on popularność dzięki arabskim kupcom, a następnie rozprzestrzenił się na cały świat. Jednak dlaczego kawa ma swoje właściwości? Głównym składnikiem kawy, który nas interesuje, jest kofeina, czyli najpopularniejszy legalny stymulant na całym świecie, który wpływa na nasz układ nerwowy, poprawiając koncentrację i redukując zmęczenie. Ale oczywiście oprócz kofeiny kawa zawiera również inne, przydatne dla nas składniki, takie jak antyoksydanty, witaminy, minerały, między innymi takie jak witamina B2, B3, B5 oraz magnez, potas czy mangan. Jednak czym dokładnie jest kofeina? Kofeina to naturalny związek wytwarzany przez rośliny kakaowca jako mechanizm obronny przed owadami i patogenami. Czyli w ziarnach pełni ona po prostu funkcję ochronną, odstraszając pasożyty, owady czy inne szkodniki dzięki gorzkiemu smakowi, co pewnie dało Wam się we znaki pijąc kawę czy czystą kofeinę. Jednak tutaj pytanie, to czemu kofeina nas pobudza? Kofeina jest antagonistą receptorów adenozynowych, a adenozyna to neuroprzekaźnik w naszym mózgu, który wywołuje uczucie zmęczenia. I kiedy kofeina zastąpi jego miejsce, to po prostu to uczucie blokuje, dodatkowo uwalniając inne neuroprzekaźniki, takie jak dopamina czy noradrenalina, dzięki czemu otrzymujemy efekt większej czujności, większej koncentracji, a także redukcji zmęczenia. Jednak kawa to nie jest czysta kofeina i nigdy nie powinieneś w ten sposób na nią patrzeć. Dzięki swoim innym składnikom będzie miała dla nas różne prozdrowotne efekty. Ma ona na przykład dla nas antyoksydacyjne działanie, bo dzięki polifenolom i kwasu chlorogenowemu neutralizuje wolne rodniki, które mogą uszkadzać komórki w naszym ciele i przyczyniać się do różnych chorób. A także wspiera ona termogenezę w naszym ciele, czyli po prostu produkcję ciepła przez nasz organizm, co może wesprzeć spalanie kalorii, a co za tym idzie utratę wagi. I tutaj ciekawostka dla osób, które praktykują posty przerywane. Kawa nie wyniszcza nam efektów postu, czyli możemy ją pić także w trakcie fastu, co wraz ze zwiększoną termogenezą daje nam naprawdę potężne wsparcie podczas na przykład redukcji czy po prostu utraty wagi. Badania także sugerują, że długotrwałe spożywanie kawy w małych ilościach przyczynia się pozytywnie na nasz układ sercowo-naczyniowy. Może zmniejszać ona ryzyko takich chorób jak na przykład choroba niedokrwienna serca, niewydolność serca, arytmia, udar, a także zmniejsza ona ogólne ryzyko z powodu przedwczesnej śmierci z powodu właśnie chorób serca. No to czyli co? Sprawa będzie prosta. Kawa jest dla nas zdrowa, czyli możemy ją pić, a nawet musimy ją pić w jak największych ilościach.
No, nie do końca, bo kawa ma także drugie, ukryte, mroczne oblicze. Przede wszystkim będzie to zwiększony niepokój, a także nerwowość. Kawa jest stymulantem, który w nadmiarze może zwiększać poziomy kortyzolu, czyli hormonu stresu. I może powodować uczucie rozdrażnienia, niepokoju, a u niektórych osób prowadzić do zaburzeń lękowych. No a oprócz tego oczywiście bezsenność. Kofeina, jak mówiłem wcześniej, blokuje nasze receptory odpowiedzialne za zmęczenie. Czyli jeżeli wypijemy kawę zbyt późno i będziemy chcieli się położyć spać, to możemy mieć z tym spore problemy, co może się przełożyć na nasz poziom wypoczęcia następnego dnia, a także generalny poziom zdrowia. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak ważny dla naszego życia jest sen, to zapraszam Was do tego odcinka, gdzie głębiej poruszyłem ten temat. Ale wracając. Okres przetrawiania kofeiny w naszym ciele wynosi około od 6 do nawet 12 godzin, ale oczywiście może się to różnić u innych osób. Ja po prostu wychodzę z założenia, że ostatnią kawę wypijam o 15, nie później. Oprócz tego kofeina, jak w sumie prawie każdy stymulant, będzie dla nas silnie uzależniająca i regularne spożywanie kawy może prowadzić do uzależnienia zarówno psychicznego, jak i fizycznego. A objawy odstawienia mogą obejmować takie rzeczy jak bóle głowy, zmęczenie, drażliwość i trudności z koncentracją. Oprócz tego, jak będziemy przesadzać z kawą, to wystąpi najpewniej u nas efekt tolerancji. Czyli nasz organizm będzie się przyzwyczajał do danej ilości kofeiny w naszym organizmie. I żeby otrzymać ten sam efekt, będziemy musieli zwiększać tą dawkę. U osób wrażliwych na kofeinę może wystąpić efekt podniesionego ciśnienia, co może się okazać niebezpieczne dla osób z nadciśnieniem. Długotrwale podniesione ciśnienie, na przykład wywołane przez nadmierną konsumpcję kofeiny, może przerodzić się w kołotanie serca albo nawet w takie choroby jak arytmia. Nie no, fenomen, ale co ty pierdolisz? Przed chwilą powiedziałeś, że kawa redukuje ryzyko chorób serca, a teraz mówisz, że je wywołuje. To o co w końcu chodzi? No, jak w sumie wszędzie, diabeł oczywiście będzie tkwił w szczegółach. I w tym przypadku w dawce. Jeżeli będziemy codziennie wypijać jedną kawę rano, no to otrzymamy raczej tylko te prozdrowotne benefity. Ale jeżeli całe dnie będziemy wypijali po 6, 8, nawet może czasami 12 filiżanek espresso, to oczywiście, że zauważymy te negatywne efekty na naszym zdrowiu. Więc kiedy powinniśmy zacząć się martwić? Dla przeciętnej osoby dorosłej bezpieczną dawką kofeiny będzie 400 mg, co równa się około na 3 do 4 filiżanek kawy. Taka ilość nie powinna być niebezpieczna dla przeciętnej osoby i powinna przynieść nam tylko efekty prozdrowotne. A kiedy powinna nam się palić czerwona lampka? Kiedy zauważymy takie efekty jak na przykład uczucie paranoi, stresu, ataki paniki, silne bóle głowy, mdłości, drżenie mięśni, przyspieszone bicie serca po spożywaniu kawy, wtedy na pewno przesadziliśmy. Ale kontynuując inne negatywne efekty, które kawa może nam przynieść. Może na przykład ona negatywnie wpłynąć na nasz układ pokarmowy. W jaki sposób? Kawa stymuluje wydzielanie kwasu solnego w żołądku, a jego nadmiar może nam zafundować takie rzeczy jak refluks, zgaga czy po prostu podrażnienia żołądka. Oprócz tego po kawie będziemy mieli przyspieszony pasaż jelitowy. Co to znaczy? No po prostu kofeina jest delikatnym środkiem przeczyszczającym, co może prowadzić do biegunek czy zaburzeń trawienia.
Kontynuując, kawa może także negatywnie wpłynąć na nasz układ kostny. W jaki sposób? No, na przykład poprzez zbytnie wydalenie wapnia z naszego organizmu, co w dłuższym okresie może zwiększyć ryzyko osteoporozy, szczególnie u kobiet po menopauzie. Ale właśnie tutaj mit. Czy kawa wypłukuje nas z minerałów, bo to często słyszymy od ludzi dookoła nas? Tak i nie. Kawa jest to silny środek moczopędny, więc będziemy mieli zwiększone oddawanie moczu po nim. I jeżeli nie będziemy uzupełniać tych płynów, no to w końcu się po prostu odwodnimy. Ale jeżeli pijesz kawę z dużą ilością mleka, no to automatycznie uzupełnisz te płyny. No ale jeżeli przez cały dzień wypijasz tylko rano filiżankę espresso, po południu filiżankę espresso i wieczorem wypijasz filiżankę espresso i nie pijesz żadnej ilości wody w międzyczasie, no to możesz się odwodnić. No ale to jest chyba dosyć logiczne. Ale teraz wracając do mojej jakże piekącej listy dla miłośników kawy, bo to jeszcze nie koniec. Poza tym kofeina wchodzi w interakcję z różnymi substancjami, jak na przykład lekami, alkoholem czy nikotyną. Kofeina może wpływać na metabolizm leków, zwiększając lub zmniejszając ich działanie, a także prowadząc do zwiększenia ryzyka efektów niepożądanych. Oprócz tego, wypicie alkoholu wraz z kawą może zmniejszać ryzyko uczucia trzęsienia zarówno Twojej wizji, jak i samego siebie. A natomiast zapalenie papierosa wraz z kawą może podobno wyczyścić efekty kofeiny z Twojego ciała odrobinkę szybciej. Pamiętajmy, że kawa to także narkotyk i nie używajmy jej, jakby nim nie była. I nie mieszajmy jej ze wszystkimi możliwymi substancjami, zwłaszcza z tymi odurzającymi. Kawa niesie także ryzyko dla kobiet karmiących piersią. Kofeina będzie przenikać przez łożysko, a metabolizm płodu jest zbyt wolny, aby ją rozłożyć, co może zwiększyć ryzyko niskiej masy urodzeniowej, poronienia lub nawet wczesnego porodu. Oprócz tego kobiety karmiące piersią również powinny ograniczyć swoje spożywanie kofeiny do około 200 mg dziennie, co będzie przekładało się na od jednej do około 2 filiżanek kawy. Bo pamiętajmy, że to, co matka zje, to dziecko otrzyma w mleku. I uwierzcie mi, młodzi rodzice, nie chcecie mieć rozbrykanego dziecka na kofeinowym haju. Nie mówiąc już, że to może okazać się po prostu dla niego niebezpieczne. Ale teraz wróćmy trochę do wcześniejszego punktu na temat bezpiecznej ilości kofeiny dla zdrowia. Jak mówiłem już wcześniej, objawy przedawkowania kofeiny to silne bóle głowy, mdłości, drżenie mięśni, przyspieszone bicie serca, w skrajnych przypadkach nawet zagrażające życiu arytmie. Jednak ile dokładnie wynosi dawka śmiertelna zagrażająca naszemu życiu? Dawka śmiertelna dla dorosłego człowieka będzie to 10 gramów kofeiny, co przełoży się na od 80 do 100 filiżanek kawy, co dla większości osób jest dosyć trudne do spożycia. Ale objawy przedawkowania kofeiny możecie zauważyć już o wiele wcześniej, nawet przy 1 gramie spożytej kofeiny. I u różnych osób może występować to albo wcześniej, albo później. Wszystko zależy od tolerancji. Jednak co w przypadku, kiedy uzależnimy się od kofeiny i zechcemy odstawić tą substancję, bo zauważymy na sobie negatywne efekty?
Czego możemy spodziewać się w przypadku detoksu? Na przykład bóli głowy, zmęczenia i senności, drażliwości, niepokoju, objawów grypopodobnych. I mogą się one pojawiać najczęściej w około od 12 do 24 godzin przy próbie detoksu. I osiągają swój szczyt w momencie około od 2 do 7 dni od odstawienia kofeiny. Ale mogą się utrzymywać nawet do paru miesięcy. Jak przy każdym odwyku, jeżeli ktoś jest mocno od czegoś uzależniony, to o wiele łatwiej będzie nam stopniowo odkładać daną substancję, a nie natychmiastowo ją odciąć. To skoro już wiemy o zarówno pozytywnych, jak i negatywnych skutkach kawy, to chciałbym tutaj poruszyć pewien temat, który będzie wysoce znaczący dla osób aktywnych fizycznie. Czyli kawa jako PED, co po polsku tłumaczy się na doping, czyli substancja zwiększająca nasz performance sportowy. Kofeina jest to jeden z nielicznych, tak dobrze przebadanych, tak silnie działających i legalnych środków dopingowych. Bo po spożyciu kofeiny od około 60 do 90 minut przed naszym wysiłkiem sportowym otrzymamy takie efekty na treningu, jak na przykład większe skupienie, większa wytrzymałość, zwiększenie siły, a także zwiększenie wydolności i naszej prędkości. Czyli w sumie wszystko, co jakikolwiek sportowiec może sobie zażyczyć. Tutaj jako ciekawostkę mogę dodać, że w niektórych amerykańskich ligach koszykówki istnieją nawet wyznaczone ograniczenia co do dozwolonej ilości kofeiny w ludzkim organizmie. Jest ona tak skuteczna. Jestem pewien, że albo używałeś, albo nadal używasz kofeiny przed swoimi treningami. I tutaj oczywiście zachęcam do spożywania jej w formie naturalnej kawy, a nie w formie sztucznego chemicznego pre-workoutu, no ale co kto lubi. Więc czy jako sportowiec powinieneś spożywać kofeinę przed wysiłkiem? Jeżeli zależy Ci na zwiększeniu swojej siły, wytrzymałości, prędkości, skupienia, no to oczywiście, że tak. Jednak po prostu nie przesadź. Ile widzę osób na siłowni, które nawet przed swoimi najlżejszymi, regeneracyjnymi treningami potrzebują walnąć dwie miarki pre-workoutu. Z kofeiną jak ze wszystkim. Nie uzależnij się i nie przesadź. Ja osobiście kawę jako pre-workout biorę tylko i wyłącznie raz w miesiącu, kiedy mam moje najcięższe treningi, a na resztę treningów pozostawiam tylko samego siebie i swój mindset. Tutaj jako mała dygresja od kawy chciałbym poruszyć temat nastawienia do naszych treningów, bo bardzo duża ilość osób jest w stanie czerpać frajdę z treningu tylko i wyłącznie po naćpaniu się pre-workoutem. Tymczasem jedyną rzeczą, którą faktycznie potrzebujesz na swój trening, to powinien być twój mindset. Powinieneś wpaść w taki cykl myślowy, treningowy, powinieneś nastawiać się do tego treningu w taki sposób, aby on sam w sobie dawał ci frajdę. Po prostu zastanów się, co powinno być wyznacznikiem dobrego i udanego treningu. Czy będzie to po prostu poćwiczenie, polepszenie samego siebie i uczucie jakie siłownia wywołuje na Twoje ciało, czy będzie to wpakowanie do swojego systemu 200 czy nawet 800 mg kofeiny, a później robienie z nim 35% Twojego maksa. Ale wracając do tematu kawy, zadajmy sobie jeszcze jedno pytanie. Jak to jest z tą ukrytą stroną rynku kawowego? Czy jest to tak jak z innymi owocami i warzywami, że w teorii są one dla nas zdrowe, ale poprzez ilość pestycydów i środków chemicznych, które są używane do ich produkcji, już takie nie są? Wiele plantacji stosuje pestycydy, żeby uchronić swoje uprawy przed szkodnikami i chorobami, a nadmierne ilości tych środków w naszym pożywieniu mogą się przekładać na zanieczyszczenie zarówno środowiska, jak i na nasze zdrowie. Ale pamiętajmy, że pozostałości pestycydów mogą także pozostawać w naszych ziarnach nawet po takich procesach jak mycie, suszenie czy prażenie. Oprócz tego w kawie możemy znaleźć także mykotoksyny, takie jak na przykład OTA, czyli ochratoksyna A, produkowana przez pleśnie rozwijające się na ziarnach kawy podczas niewłaściwego procesu przechowywania jej lub przetwarzania. Ta toksyna będzie szkodliwa dla naszych nerek, układu odpornościowego, a także wykazuje ona działanie rakotwórcze. Tutaj, żeby Was trochę uspokoić, mimo faktu, że w badaniach wykryto ilości mykotoksyny w kawie, to te ilości są zazwyczaj znacznie poniżej limitów niebezpiecznych dla naszego zdrowia. Jeżeli boisz się takich rzeczy, to tutaj rozwiązaniem będzie oczywiście kupowanie kawy ekologicznej, czyli kawy produkowanej bez użycia sztucznych, syntetycznych nawozów, czy przy zmniejszonej lub nawet zerowej ilości pestycydów. Taka kawa nie jest tylko dla nas zdrowsza, ale także charakteryzuje się nieco głębszym i bardziej aromatycznym smakiem. A więc podsumowując, kawa jest jak najbardziej korzystna dla naszego zarówno samopoczucia, jak i zdrowia. No, ale oczywiście nie możemy przesadzić, bo kiedy przekroczymy daną granicę, to bardzo szybko zauważymy te negatywne efekty. Musimy zwracać uwagę nie tylko na ilość, ale także na jakość kawy, jaką wypijamy. Więc starajmy się wybierać tą kawę najlepszej jakości, a nie najtańszego Jakobsa.
Jacobs, Jacobs, Jacobs.
A jeżeli jesteś osobą aktywną fizycznie albo po prostu sportowcem i nadal nie korzystasz z kofeiny, no to przemyśl, czy chcesz zwiększyć swój performance sportowy na praktycznie każdym możliwym szczeblu. Ale oczywiście nie codziennie. Na przykład przy Twoich najważniejszych, najcięższych treningach, albo po prostu wtedy, kiedy naprawdę czujesz się, że nie masz całkowicie ochoty na wykonywanie treningu. Nie wiem jak Ty, ale ja zostaję przy mojej spontanicznej filiżance kawy, kiedy nabiorę na nią ochotę, albo po prostu w formie lekkiego pre-workoutu przed treningiem. Daj mi znać w komentarzu, jakie Ty masz podejście do kawy i jak dużo ją pijesz i w jakiej formie może nawet przyjmujesz kofeinę. Tak samo chciałem Cię zaprosić na naszego Discorda, gdzie rozmawiamy o wszelakich tematach, zarówno prozdrowotnych, sportowych i także po prostu możemy porozmawiać z osobami, które myślą podobnie jak my. Zapraszam Cię tam bardzo serdecznie, link znajdziesz w opisie i do następnego.